Chociaż to też ma swój urok.
To mŏ swój smaczek, bo...
Jak żeście ten napis zrobili?
To na szybie. Napisy są na szybie. Tylko kwestia, widzieliście, to tak zwanŏ paralaksa. Ja miałem obiektyw niżej, a wizjer wyżej. I tutaj był obraz z napisem obcięty, bo co innego widzi obiektyw, co innego. No oczywiście jest to zabawa w Trzech Muszkieterów. Jakiś tam król posyła muszkieterów do Anglii, a żołnierze kardynała będą temu chcieli przeszkodzić. I to jest wszystko budowane w lesie, te sceny. Między dębami w lesie myśmy rozwieszali takie dywany. No, to są chłopcy też mający po 15-16 lat, to jest w tym samym okresie. Wróbel tu widzę, Kucz i Wieczorek. No to ja gram samego D'Artagnan, czy jak to wtedy nazwane. I oczywiście filmy zawsze były na niemo i widzieliście, jak lecą listewki, bo nasze szpady są z listewek. Te prześwietlenia to jest wina wyjmowania z kamery właśnie taśmy i zakładanie ponowne. I końcówki się nam naświetlały. No też to jest wszystko na żywioł kręcone, ponieważ nic tu nie jest przemyślane wcześniej, tylko jak wypadnie, tak będzie i kręcone to jest znowu kamerą, montując kamerą zaraz obraz. Sceny na słońcu w kolorze są zawsze inne, natomiast jak jest ciemniejsza scena, to już tutaj w ostępach tego lasu jest ona właśnie w innych barwach, musiała być podświetlana.
Kapelusze, pióra.
No to wszystko jest z kapeluszy kupionych na odpuście. Były to słomiane kapelusze, obszyte płótnem. Pióra były właśnie z gęsich piór, połączone w kilka. Szyte były wszystkie te stroje kardynałów i żołnierzy kardynała. I oczywiście wszystko szyte było przeze mnie dla potrzeb tych trzech muszkieterów.
A te buty?
Też wszystko robione przeze mnie do filmu. To jest też cała scena ustawiona w polu między Lasem Bojszowskim a Jedliną, w takim rewiu, w krzakach. No i tu jest wymyślana scena właśnie bójki. No jest to wszystko z listewek, z papieru, także mogą się bić, bo nikomu się krzywdy nie zrobi przez to. Chłopcy się poświęcali, no dla nich to było żywioł. Zagrać w filmie, bić się, potem na ekranie się widzieć. No ja pamiętam rodziców tych chłopców, jak później myśmy po chałupie chodzili i to było kino objazdowe, od jednego do drugiego. To tam ujki, ciotki, wszystkie całe rodziny. Tyle śmiechu było, oni z tego mieli tyle ubawu, a tym bardziej, że to ich dzieci grały. Ja pamiętam nawet komentarz, że to tu jest większa wojna niż pod Stalingradem. Stary dziadek, co był na wojnie. No, na pewno były siniaki, ale chłopcy się wyżyli, nie było haji w barze, potem jak już dorastali, bo na planie się mogli wyżyć. No też tu jest wszystko do końca nieprzemyślane, no. Ma być haja i jest haja. A jak bydzie, jak wyjdzie, to wszystko zależało od tego, co filmował. No tu akurat też filmował Edmund Chrobok.
Aha.
On zaczynał razem ze mną i on właśnie był taki, co bardziej go technika interesowała niż tam się szarpać. No ale potem z czasem mu to przeszło, przeszedł na inne jakieś tam, co go interesowały, ale w miarę filmował, no kamera jest z ręki, stateczna. Myśmy nie mieli nigdy statywu. Wszystkie filmy u mnie były kręcone i do dzisiaj, no dzisiaj już się wygłupiają, to mają statyw. Zawsze były z ręki.
W tych pierwszych pana filmach nie widać kobiet.
Bo był problem. Nie chciały grać. Pierwszą dziewczyną, co była, to była z łapanki, musiała być. To w następnej była Sarna. No znaczy, jeden z tych chłopców, którzy tu grają, to mieli siostry, no i oni musieli przyjść do filmu.
Czy jakieś sztuki walki oni ćwiczyli, jakieś szermierkę czy coś?
Nic, to było na żywo. Tak, mamy się bić szablami, no i tak się bijemy.
Tak. Mhm.
Nikt nie udzielał, jak to się ma fechtować albo coś. To był cały ten żywioł właśnie, że widzieliśmy filmy, widzieliśmy Znak Zorro, nie? No to było już w latach 60.
Mhm.
No to trzeba wybijać szablą, w jakiś sposób się bronić.
Mhm.
No. Głównie tu też chodziło, to był pierwszy film kolorowy. Te kolory, to najważniejsze dla ludzi było te stroje czerwone, tamte pola, jakie są w kolorze.
Bo jak pan macha prawą ręką, to lewą pan trzęsie stołem i ten obraz chodzi.
Może, no ja tu pętlę trzymię, żeby się...
Aha, aha.
Bo jak pętla ucieknie, to będzie rwany obraz.
Aha, no to przepraszam.
Dlatego to już jest mój nawyk.
Czyli wszystkie sceny musiały być kręcone chronologicznie, bo nie było żadnego montażu później.
Nie było żadnego montażu. Film się zaczynało, ten film też jest kręcony w 2 dni. I od początku do końca.
Czyli jak film miał mieć 8 minut, to wam starczyła taśma 8 minut.
No raczej myśmy według taśmy kręcili. Jak jeszcze taśma jest, to my wydłużali i wymyślali my różne.